3, 2, 1, go. 7 lewy. Do 6 prawy przez szczyt 300 prostój. 6 minus prawy. 250. Mocno hamuj. 3 lewy z drogi. Przechodzi prawy hak. Do 3 lewy, do 5 minus lewy. Do 5 plus prawy podwójny długi. 150. 5 plus lewy przez most. 150. Zduś 5 minus lewy, 150. Mocno hamuj lewą, 2 minus prawy z drogi. Do 5 lewy prawy. 80. 6 lewy. 300. Mocno hamuj do szczyt. 2 lewy syf. 150. Mocno hamuj, 2 minus lewy otwiera. Przechodzi 3 plus prawy lewy. 80. Hamuj, 3 minus prawy krótki. 50. 4 lewy przechodzi, 2 plus prawy podwójny na główną. 50. 5 plus prawy do 6 lewy 150. Mocno hamuj, 2 plus prawy. Przechodzi 3 lewy szeroko przystanek. Zacisk 2. 2 plus lewy, 3 prawy 250. 7 prawy przez szczyt. 150. 6 prawy z mocnym hamowaniem, 4 minus lewy krótki. 80. 5 plus prawy 80. 6 lewy przez szczyt, kapliczka ogniem 200. 5 plus lewy do 5 plus prawy 250. Mocno hamuj, szykana od lewej 250. Hamuj 3 prawy z drogi Do 5 plus lewy bardzo długi. Przechodzi 4 plus. 80, hamuj, 2 prawy ściana. 80, 3 lewy średni najedź. 50, 5 plus prawy. 70, hamuj, 4 minus lewy celuj. 80, stój 4 plus prawy 100. Hamuj most 3 minus lewy krótki syf. 5 prawy krótki 200, mocno hamuj 1 plus lewy krótki, 1 plus lewy krótki. 100 mocno hamuj, most, 2 lewy podbija, opór musisz. Do 5 lewy późny, 80, 6 prawy, hamuj, 4 minus prawy, do 6 lewy, przechodzi 5 prawy, 50 hamuj, 2 prawy, 350 prostój, 7 lewy 100, 7 lewy prawy przez szczyt, 100, szczyt 6 lewy 100, 6 prawy metal lotna, jeszcze jest dalej, 150 gaz, gaz, 5 lewy krótki przez szczyt, 150.